Oblubieńczy Wielki Sakrament. Na tym szerokim tle, jakie uzyskuje wasz młodzieńczy projekt życia w zestawieniu z zarysem powołania chrześcijańskiego, pragnę wspólnie z wami, młodzi adresaci tego listu, skierować uwagę w stronę zagadnienia, które leży poniekąd w centrum młodości każdego i każdej z was. Jest to jeden z centralnych problemów życia ludzkiego, a zarazem jeden z centralnych tematów refleksji, twórczości i kultury. Jest to również jeden z głównych tematów biblijnych, któremu poświęciłem osobiście wiele rozważań i analiz. Bóg stworzył człowieka mężczyzną i kobietą, wprowadzając przez to w całe dzieje ludzkości ową szczególną dwoistość przy całkowitej równości, gdy chodzi o godność osobową oraz zdumiewającej komplementarności, gdy chodzi o podział przymiotów, właściwości i zadań związanych z męskością i kobiecością istoty ludzkiej. Tak więc jest to temat wpisany po prostu w samo osobowe ja każdego i każdej z was. Młodość jest tym okresem, w którym ten wielki temat w sposób doświadczalny i twórczy przechodzi poprzez duszę i ciało każdej dziewczyny i każdego chłopca i pojawia się w polu młodej świadomości wraz z podstawowym odkryciem własnego ja w całej jego wielorakiej potencjalności. Wówczas też na horyzoncie młodego serca zarysowuje się nowe doświadczenie. Jest to doświadczenie miłości, które od początku domaga się, aby zostało wpisane w ów projekt życia, jaki młodość tworzy i kształtuje w sposób spontaniczny. To wszystko posiada swój za każdym razem niepowtarzalny wyraz podmiotowy, swoje uczuciowe bogactwo, swoją wręcz metafizyczne piękno. Zawiera się w tym równocześnie potężne wezwanie, ażeby tego wyrazu nie sfałszować, bogactwa nie zniszczyć, a piękna nie zeszpecić. Bądźcie przekonani, że to wezwanie idzie od Boga samego, który stworzył człowieka na swój obraz i podobieństwo, właśnie jako mężczyznę i kobietę. Wezwanie to płynie z Ewangelii i odzywa się w głosie młodych sumień, jeżeli zachowały one swą prostotę i przejrzystość. Błogosławieni czystego serca, ale bowiem oni Boga oglądać będą. Tak, Boga, który jest miłością, macie oglądać poprzez tę miłość, jaka rodzi się w was i chce być wpisana w projekt całego życia.
I dlatego proszę was, abyście na tym niesłychanie ważnym etapie waszej młodości nie przerywali rozmowy z Chrystusem. Owszem, abyście ją wówczas tym bardziej podejmowali. Kiedy Chrystus mówi: pójdź za mną, to wezwanie Jego może oznaczać: wzywam cię do jeszcze innej miłości. Ale bardzo często oznacza: pójdź za mną, który jestem oblubieńcem Kościoła, mojej oblubienicy. Pójdź, stań się i ty oblubieńcem twojej oblubienicy. Stań się i ty oblubienicą twojego oblubieńca. Stańcie się oboje uczestnikami tej tajemnicy, tego sakramentu, o którym list do Efezjan mówi, że jest wielki w odniesieniu do Chrystusa i Kościoła. Jakże ogromnie wiele zależy od tego, ażebyście również na tej drodze poszli za Chrystusem, abyście nie stronili od Niego z tą sprawą, którą słusznie uważacie za wielkie wydarzenie waszego serca, za sprawę, która istnieje tylko w was i pomiędzy wami. Pragnę, abyście uwierzyli i przekonali się, że ta wielka sprawa ma swój ostateczny wymiar w Bogu, który jest miłością, w Bogu, który w absolutnej jedności swego bóstwa jest zarazem komunia osób, Ojcem, Synem i Duchem Świętym. Abyście uwierzyli i przekonali się, że ta wasza ludzka wielka tajemnica ma swój początek w Bogu, który jest Stwórcą, że jest ona zakorzeniona w Chrystusie Odkupicielu, który zarazem jako oblubieniec wydał samego siebie i wszystkich oblubieńców i oblubienice uczy dawać siebie wedle pełnej miary osobowej godności każdego i każdej. Uczy nas Chrystus miłości oblubieńczej. Wejść na drogę powołania małżeńskiego, to znaczy uczyć się miłości oblubieńczej z dnia na dzień, z roku na rok, miłości wedle duszy i ciała, miłości, która cierpliwa jest i łaskawa, która nie szuka swego i nie pamięta złego, miłości, która umie współweselić się z prawdą, miłości, która wszystko przetrzyma. Takiej właśnie miłości potrzeba wam, młodym, jeżeli wasze przyszłe małżeństwo ma przetrzymać próbę całego życia. A taka właśnie próba należy do samej istoty powołania, jakie przez małżeństwo zamierzacie wpisać w projekt waszego życia. I dlatego nie przestaję prosić Chrystusa oraz Matki Pięknej Miłości za tę miłość, jaka rodzi się w młodych sercach.
Wielokrotnie w życiu dane mi było niejako z bliska towarzyszyć tej miłości młodych ludzi. Poprzez to doświadczenie pojąłem, o jak istotną sprawę tutaj chodzi, o jak doniosłą, o jak wielką. Myślę, że przyszłość człowieka waży się w znacznej mierze na szlakach tej zarazem młodzieńczej miłości, którą ty i ona, którą ty i on odkrywacie na szlakach waszej młodości. Jest to poniekąd wielka przygoda, ale jest to też równocześnie wielkie zadanie. Dzisiaj zasady chrześcijańskiej moralności małżeńskiej bywają w wielu kręgach przedstawiane w krzywym zwierciadle. Usiłuje się narzucić środowiskom, a nawet całym społeczeństwom model, który sam siebie ogłasza postępowym i nowoczesnym. Nie zauważa się przy tym, że w tym modelu człowiek, a chyba zwłaszcza kobieta, z podmiotu zamienia się w przedmiot, przedmiot swoistej manipulacji, a cała wielka treść miłości zostaje zredukowana do użycia, które choćby nawet było dwustronne, nie przestaje być w swej istocie egoistyczne. Wreszcie dziecko, owoc i nowe wcielenie miłości dwojga coraz bardziej staje się uciążliwym dodatkiem. Cywilizacja materialistyczna i konsumpcyjna wdziera się w cały ten wspaniały całokształt miłości małżeńskiej i rodzicielskiej i ogołaca go z owej dogłębnie ludzkiej treści, która od początku została przeniknięta boskim również znamieniem i refleksem. Drodzy młodzi przyjaciele, nie pozwólcie sobie odebrać tego bogactwa. Nie wpisujcie w projekt waszego życia treści zniekształconej, zubożałej i zafałszowanej. Miłość współweseli się z prawdą. Szukajcie tej prawdy tam, gdzie ona rzeczywiście się znajduje. Jeśli trzeba, bądźcie zdecydowani iść pod prąd obiegowych poglądów i rozpropagowanych haseł. Nie lękajcie się miłości, która stawia człowiekowi wymagania. Te wymagania, tak jak znajdujecie je w stałym nauczaniu Kościoła, właśnie są zdolne uczynić waszą miłość, prawdziwą miłość. I jeżeli gdzie, to tutaj w szczególności pragnę powtórzyć życzenie sformułowane na początku, abyście umieli zdać sprawę z nadziei, która jest w was. Kościół i ludzkość zawierza wam wielką sprawę tej miłości, na której opiera się małżeństwo, rodzina, przyszłość. Ufa, że potraficie ją odrodzić. Ufa, że potraficie ją uczynić piękną, po ludzku i po chrześcijańsku piękną. Po ludzku i po chrześcijańsku wielką, dojrzałą i odpowiedzialną.